Idę dzisiaj sprawdzić, co u małych króliczków się dzieje. Tam co królica w tej oponie się wykociła, to zobaczę, bo już tam chyba za 2-3 dni nie zerkałem, czy żyją. Zobaczymy. To miejsce takie trochę niebezpieczne, trochę blisko drogi. Tu odległość także zrobiła w tej oponie, ale oni króliki wiedzą, co robią, gdzie najbezpieczniej i ten. Także zobaczymy. Przykryłem im tutaj tą oponę taką płytą na razie, żeby w razie jakiegoś tam deszczu całej nie zakrywałem, bo wiadomo by było za gorąco. Zobaczymy, co tu się dzieje. O, i nawet kubeczek im przyniosła, chyba do zabawy, bo nie było. Ale chyba żyją, bo się ruszają. Ale jak dużo ich jest. Ale mamusia dobrze puchu dużo narwała. Także sobie mają dobrze, ale chyba no dużo jest, chyba z 10 może sztuk. Nie będę w ręce brał, tylko troszeczkę puchu odgarnąłem, żeby tam nie wyczuła po zapachu. Ale zresztą ta samica zapach mój zna, także często tą samicę głaskam i ten, to ona wyczuje mnie, że to ja byłem. Także no ładne, aby tylko się wychowały. Nie wiadomo jak dalej, jak zaczną biegać. No mają to fajnie. Także przykryję ich trochę, chociaż nie ciepło jest, także, ale trochę im tutaj przy tego. No i zakryję. Jeszcze nie wiem, jakby deszcz, jakaś burza by była, to najwyżej folio tutaj przykryję, żeby czasami woda za dużo im nie ten. No i tak sobie mają, nie? Tutaj dalej nie będę zakrywał, bo niech mają powietrza świeżego, bo jakbym zakrył, to ona może potem nawet, choć częściowo by ją jakąś dziurę zostawił, to już może nie wyjść, nie? Zobaczę, że ktoś tutaj ręce sadzał, także... Ale fajne miejsce ma.
No zobaczymy jak dalej, za jakie 2-3 dni przyjdę, znów sprawdzę i zobaczymy, jak to będzie już. Perlejki wyszły na powitanie i pawiczka sobie wyszła. A tak tutaj o, dziury poryli. Ewa tu kwiatnik robiła. To króliczki sobie nory tutaj porobili, porostego i a tutaj pawiczka se chodzi. Wyszła sobie. Widzę, że se ten owady se zbiera. Bardzo ładna. A tutaj Ewy warzywa. A tutaj już ogóreczki powschodziły. U Ewy niedługo będziemy zajadać. Tutaj truskaweczki są. Wczoraj tutaj byłem, to dwie znalazłem czerwone. Może i dzisiaj się przejdę, to... O, już taka lekko czerwona tutaj jest, nie? Także krzaki ładne się robią. Ładnie opieliłem te truskaweczki. Ewa nie miała czasu, to ja. Bo wiadomo, że jak ja nie opielę, to nie ma. Także o, już proszę, i tu czerwona już jest. Ale zostawię to dla Ewy. Niech przyjdzie. Nie będę taki pazerny, bo zaraz powiecie, że te zamiast dla niej to sam zjadłem. Także teraz troszeczkę popadało, bo było sucho. Tutaj mamy ten rzodkiewkę. No rzodkiewka też już ładna. Także ten. Tutaj Ewa pieliła, to tak trochę niedokładnie, bo jak gdzie pielę, to zawsze tam żadnego zielska nic nie ma. A tutaj ten rosną winogrona. Patrzę, winogrona już owoce też mają. Zawiązują się. A tutaj jarzyna będzie ładna. Po płocie puściłem ją. No jednak co zrobię, to fajnie wygląda.
Szczypioru tu mało, ten nie szczypioru, szczawiu to mało, bo gołębie zjedli, bo tutaj siadają, lubią jeść to. A tutaj mamy abarbar. O, to kompocik Ewa dla mnie robi z niego. Także tutaj też rzodkiewkę posadziła. Tutaj o ziemniaczki rosną, maliny. I tutaj rośnie groszek posadzony pomiędzy jeszcze. A tutaj ktoś tutaj dziurkę, chyba krecik wykopał. No i tak to wygląda. I boróweczki już są. Jeszcze nie pokazałem, ale ładne boróweczki to już jest trochę tego owocu na nich. Także już można no i zrywać. Jest owocu. Także już się robi dojrzałe niektóre. Także tutaj przychodzę codziennie. Zrywam. Także tu już jest tego trochę owocu. No, a tutaj o, zobaczcie, jak piękny taki szczaw był, to tak gołębie wyjadają, że nic nie zostało. I tam króliczki. Zobaczymy, jeszcze chodzą. Dużo jest małych królików, tylko nie wiadomo, czy oni wszystkie przeżyją, jak biegają. I gąski wyszły. I gąski witają. A cześć, gąski! No i to na razie dzisiaj na tyle.